Powtórz to powiedziałeś. Szkoda gadać.
To wy jesteście...
Ej, gruby, patrzaj no. Zdaje mnie się, czy on ma kocie oczy.
Ano ma. Widać mu matkę koty na dachu dupczyli. <laughs>
Czego szukasz w mieście Wiecznego Ognia, brudasie?
Zostawcie maskonury w spokoju.
Te gnidy, co obraziły hierarchę Hemmelfarta? Co go od kurwiarzy wyzwały? Prędzej naszczam do świętego znicza! Niech no tylko zejdą poety niedojebane. W dupy im te flety powsadzam bluźniercom.
Wtedy co piardną, to nową melodyjkę zagrają.
Zostawcie maskonury w spokoju.
Tak, zostawimy w spokoju. Co to kurwa? Czarna magia. Zajebać czarownika! Rąbaj! Nie właźcie mu pod miecz!
Ja pierdolę. Chłopaki!